Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times.
Was dzień nie wiadomo który. <laughs> Słuchajcie, my już jesteśmy od rana wyszykowani. Zoe oczywiście jeszcze poszła siku, wszyscy są w aucie, znaczy ja z mężem i z Zoe, ale oczywiście Zołka potrzebowała iść siku. Słuchajcie, dzisiaj mam taki dzień troszkę upiększający mnie w zasadzie. O, nie widać mnie. Mnie upiększający, ponieważ mam, słuchajcie, dzisiaj w zasadzie takie ważne rzeczy do zrobienia, jak paznokcie i rzęsy. Ho, ho, ho. Nie, żartuję oczywiście, że są ważne, ale ja uwielbiam, jak to jest zrobione, bo... Ja uwielbiam, jak to jest zrobione, bo co? Bo wtedy się tak czuję kobieco. A ja mam strasznie brzydkie paluchy i jak nie są zrobione, to wygląda to źle. Dobra, słuchajcie, jestem już pod... Już jest jasno w ogóle, jestem już pod paznokciami. I uwaga, uwaga, w Biedrze kupiłam coś fajnego dla małej. Nie mogłam się zdecydować, czy wziąć jednorożca, czy takiego kotka. Więc wzięłam dwa takie onesie dla niej. Ona właśnie nie miała takiego, a ostatnio w H&M się wyprzedały te, co chciałam jej kupić i jakby nie ma kabanosy jakieś. Cyk. I słuchajcie, poczekajcie. W Biedronce nie było tych, jak to się nazywa? Mówcie mi. Worków do prezentów, worków, torebek do prezentów takich ładnych. Żadnych w zasadzie nie było. Więc, a idę na paznokcie i chciałam jakiś drobiazg kupić dziewczynom. O nie, widzę, że tutaj się coś rozwaliło. I kupiłam takie zestawy do rąk i no tak jak mówię, nie było Nie było tych żadnych, to wzięłam taki worek i po prostu zaniosę jak Mikołaj w worku. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Dobra, jeszcze muszę, bo tak sobie upierniczyłam buty. Weszłam w takie błotko i ja nie lubię. I takie, wiecie, są obłocone całe. I jak to wyschnie, to zostawię im taki syf tam. Więc robię to teraz. Jesteście świadkami mycia na szybko butów. Znaczy tak wiecie, mycia. Chcę je przetrzeć, żeby im tam nie zrobić bałaganu. No to co, widzimy się zaraz na pazurkach. Teraz mam te różowe i strasznie mam te skórki moje, to są okropne, ale ja nic nie poradzę na to, niestety albo stety, takie już są. No, tak skórki mi, wiecie, narastają. Dobra. Dobra, ja się odzywam dopiero teraz do Was, ale leciałam tak po moich paznokciach na moje rzęsy, że nawet nie byłam w stanie na sekundę odpalić aparatu. Ja mam przepiękne rzęski, także jestem mega szczęśliwa. Spokój. I w ogóle zobaczcie, jaka piękna winda. Taką mogłabym mieć w domu. <laughs> Z takim pięknym lustrem. W ogóle muszę sobie takie lustro. Widzicie, w nowym domu. Fajnie będę wam pokazywać, co mam na sobie. Znaczy dzisiaj nie patrzcie, bo wiecie. Stylówka na rusałkę. Dobra, idę, bo ponoć zimno, a oczywiście bez kurtki. Dobra. Ja to nie wiem, ale jak ja biorę auto, to za każdym razem jest kontrolka. Jak to jest możliwe, że zawsze ja muszę tankować do pełna? Czy tylko mój mąż mnie zostawia z takim niezatankowanym samochodem, czy jest nas więcej? Dajcie znać, bo po co, nie? Z mojej karty pójdzie. Nie, oczywiście się śmieję, wiecie, to są wspólne pieniądze, ale <laughs> no się śmieję, że zawsze ja muszę z mojej karty co muszę zrobić? Płacić. I powiem wam szczerze, że dzisiaj chcę sobie zrobić brwi na wieczór, także myślę, że wam pokażę w ogóle, jak ja się zajmuję moimi brwiami w domu. Już wam kilka razy pokazywałam, ale no jakiś czas temu, bo ja ogólnie chodzę, słuchajcie, na brwi zawsze do Do Browara. Dobrze mówię? Chyba tak. Do Benefit. W ogóle kosmos, jeśli chodzi o klimat, jaki jest tutaj właśnie w Silesii, w Beneficie, także jeżeli jeszcze nie chodzicie, to naprawdę mega polecam. Na przykład myślę, że to jest bardzo fajny pomysł też na prezent, żeby taki voucher komuś kupić na brwi. Właśnie wyregulowanie i hennę brwi ja uwielbiam. I powiem Wam szczerze, że Monika mi tak wyregulowała brwi, w zasadzie tak je wyprowadziła, że ja nie muszę z nimi nic robić, naprawdę nie muszę nic robić. Wystarczy, że je delikatnie właśnie zaznaczę produktami z Benefitu i one są, jak dla mnie są ładne. Ja nie lubię zbyt przerysowanych brwi. Ja wolę takie bardziej, wiecie, nie muszą być idealne, jak dla mnie. Nie muszą być idealne, ale takie mi się bardziej podobają, właśnie takie naturalne. Także dajcie w ogóle znać, jakie Wam brwi się też podobają, jakie wolicie, czy właśnie takie przerysowane, czy naturalne, bo nie powiem, że znam dziewczyny, które mają takie mega, wiecie, dokładne, że tak powiem, od linijki brwi i mi się to mega podoba i do tych dziewczyn pasuje, ale ja u siebie sama na sobie wolę właśnie takie ciut bardziej naturalne.
To moje właśnie.
Nie? O, nie, to. Tu.
Nie wiem, bo ja jest... Uuu, ja nic nie mam. To coś.
Co ty masz?
Uuu, kartka musi być.
Uuu, co ty masz?
Tak, kartka!
Uuu, a poczekaj, poczekaj jeszcze, poczekaj. <laughs> Spakowałam mu śmietnik, nie przewidziałam tego, że tam są kartki przecież.
Coś widzę. Jaki finał mam?
Co tam jest napisane?
Nie wiem, bo...
No to czytaj.
O, Ajax.
Chodź, Zauka.
Ajax! What? Ik heb Ajax!
Zoe!
Oh.
Zoe!
Ik wil nee,
Dopiero jesteśmy w domu. Powiem wam szczerze, jest tyle załatwiania i tyle biegania, że po prostu nie ogarniam. I jak sobie pomyślę, że jeszcze tyle przed nami, to... Ale dobra, spoko. Damy radę. Ja dzisiaj wam pokażę, jak robię brwi sobie. Po prostu zmyję za chwilkę to, co mam tutaj na górze i pokażę wam taki domowy mój sposób. Jeżeli nie spakowałam tego kosmetyku. Ja pierniczę. Wiecie, bo ja jestem już spakowana całkiem i teraz się obawiam, że go spakowałam. Oby nie. Trzymajcie za mnie kciuki. Ja teraz muszę jeszcze szybko złożyć vloga z wczoraj, żeby go wam jeszcze dzisiaj wrzucić, także naprawdę dzisiaj mam mnóstwo, mnóstwo roboty. Dobra, okazuje się, że się trochę przebijało tutaj, więc Ramon ma misję jeszcze jedną warstwę farby nałożyć. Zobaczcie, jak wygląda u małego w pokoju. Poczekajcie.
No, tutaj już lepiej wygląda. Misję, aby... <laughs> Pranie, jak zwykle. Aby... Co zrobić? Muszę psa wykąpać, ale to za chwilkę. Powyrzucać kosmetyki, które... Powyrzucać. Widzicie, już jestem taka zmęczona, że ja nie wiem, co gadać. Odkładać kosmetyki, które w tym momencie będę używać jeszcze. Szampon bez soli. Dobra. Tu sobie zaraz jeszcze... Które do mojej mamy lecą z nami. Tu jakieś dwie szynki znalazłam. O, dwa beauty blendery, proszę bardzo. Powiem wam szczerze, że dobrze, naprawdę bardzo dobrze mi idzie. Już mam jeden taki bag spakowany, także idzie do kartonu. Mam dzisiaj zamiar posprzątać całą tą szafkę. I w zasadzie powiem wam szczerze, że na pewno mi się uda. Zabawki od dzieci też pochowam i takie rzeczy. I pokażę wam, jak łazienka już będzie wysprzątana, bo ja dzisiaj się zajmuję łazienką. Kto zgadnie, gdzie matka była? W wannie. Ostatni raz. Bo jutro idziemy do babci. Że... O, tyle.
Mama, zrobimy slapen.
O, a co, oni zasnęli? Ojejku, jakie słodziaczki małe. A ja wiem, co trzeba zrobić, żeby ich obudzić. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Wakker worden! Ej, ale mama, możesz...
Chodź, Zołeczko. Zoe!
Allemaal, oké? <laughs> We gaan voorlezen.
Patrzcie, Zoe dostała na pożegnanie w przedszkolu dyplom.
Die gaat uit. Die ga ik toch een bordje meenemen.
Dyplom, o. Jezus, powiem wam szczerze, mam
Wow, twee
jej teczka. Och, prac.
Wat is?
Wow, Zołka, zobacz, twój Mikołaj jest.
Wow.
Dostała też kubek z mini.
To są moje.
Wow, to twoje. Kalusze założyła, zobaczcie. Są też.
Mój soket, otwórz mi.
No to otworzę ci już, to wyciągaj.
Perfect.
A to co? Ja mam to.
Zoka.
Udało ci się?
No mam to.
No co masz? Zobacz, jakie ładne wierszyki.
A to tu. A to tu.
Papa.
Ale piękne. Ojej.
Au!
Proszę.
Cielaki lubię?
Wat staat erin?
Ja, allemaal dingen, lieve.
Lieve woordjes.
Ja. Ona to wiecie, ona to jeszcze nie rozumie.
Mama, możesz otworzyć?
Akademia Pana Kleksa. Drzwi. Akademia Pana Kleksa.
Kciuka.
Przepiękna, zobaczcie. O Jezus. I Mały Książę, wow, Zołeczko.
Zobaczcie. Ojejku. Teraz wam mogę powiedzieć, Zoe uczęszczała do Hajduczka,
Moet de brug niet dat?
do przedszkola, które jest po prostu cudowne i najprawdopodobniej, jeżeli kiedykolwiek przeprowadził się do Chorzowa, to mała pójdzie tam dalej, bo
Ej, ona tak.
Soka.
było cudownie.
Soka.
W przerwie od pakowania moje dzieci sobie psikają bitą śmietaną do buzi. <laughs>
Nie, ja mam to gram.
Daj, ja ci psiknę.
Znaczy ja gram.
Już.
Znacie Fortnite'a?
No, no trzymaj sama.
Okej, ja idę do góry.
Psikasz se?
O! Ktoś tam był. Ktoś tam był, mamo.
Daj, ja ci psiknę.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Bo to ciężko ci.
Nami.
Uuu.
<laughs>
Daj kanji.
Daj kręci. Zakrętkę chodzi ci.
Już.
Dobra. Ramon, die dingen, die spullen in de koelkast.
Słuchajcie, nawet prawie mnie nie widać. Ale już jest taka pora, że trzeba iść spać, także widzimy się już jutro. Pa, pa!